Antygona. Tragedia Sofoklesa opowiadająca dramatyczną historię o dwóch siostrach, które nie mogły iść na pogrzeb. Król Kreon ogłosił, że z powodu sytuacji epidemiologicznej nie można iść na cmentarz i pochować Polinejkesa, brata Antygony i Ismeny. Polinejkes zginął w pojedynku ze swoim bratem Eteoklesem. Eteoklesa Kreon pozwolił pogrzebać, gdyż jego ból po nim był większy niż ból sióstr po Polinejkesie. A poza tym Polinejkes należał do opozycji, więc Kreon pomyślał sobie, że brak pogrzebu będzie dobrym wyjściem. Dlatego nakazał, by ciało pozostawiono w spokoju, a cmentarze zamknął. Ismena na wieść o tym rozpaczała przez chwilę, ale w końcu nałożyła maseczkę i powiedziała: trudno, najważniejsza jest walka z wirusem. Trzeba dbać o zdrowie żywych. Antygona była jednak bardziej nieposłuszna. A dlaczego zamykają cmentarze, a otwierają siłownie? Czy to przypadkiem nie jest jakiś ukryty plan? Być może właściciele siłowni podpłacili jakiegoś sługusa Kreona, a właściciele cmentarzy nie mają aż tyle kasy, zastanawiała się. Poza tym jednak kochała swojego brata i bardzo chciała sprawić mu uroczysty pogrzeb, taki z orkiestrą dętą i przemówieniami. Próbowała namówić Ismenę do udziału w spisku. Rozumiem, moja droga siostrzyczko, że boisz się uczestniczyć w marszach kobiet, bo straż przyboczna Kreona nie oszczędza nikogo i potrafi pobić nawet kobietę, ale ja nie namawiam cię do czegoś tak ryzykownego jak wieczorny spacer. Chcę, abyś pomogła mi w zorganizowaniu pochówku Polinejkesa. Och nie, Antygono, to byłoby wymówienie posłuszeństwa Kreonowi. Jego wola jest ważniejsza niż powinności wobec zmarłego członka rodziny.
Tak, siostro, tak uważam. Za Kreonem stoi trybunał i wartownicy. Oni stanowią prawo. Bardzo przykro mi to słyszeć. Jak możesz w ogóle coś takiego powiedzieć? Jak mogłaś o tym pomyśleć? Obie siostry rozstały się w nieporozumieniu i gniewie. Tymczasem Kreon podejrzewał, że Antygona jest troszkę zbuntowana. Wezwał do siebie wieszczkę Kasandrę, a ona mówi mu: jest tak, jak myślisz. Antygona chodzi z czerwoną błyskawicą i knuje. Niedobrze, zamyślił się Kreon i wtedy nadszedł strażnik cmentarza, który doniósł mu o tym, że Antygona zmyliła strażę, dotarła na cmentarz i pochowała brata. Co takiego? Zdenerwował się Kreon. Natychmiast zawołajcie ją do mnie. Jak mogłaś to zrobić? Jakim prawem nie wykonałaś mojego rozkazu? Nie wiesz chyba, z kim zadzierasz. Jestem władcą Teb. W każdej chwili mogę cię kazać aresztować. Zrobisz tak, jak uważasz za stosowne, odpowiedziała Antygona. Nie mógł dojść do siebie po tych wiadomościach, więc przełączył się na T V N dwadzieścia cztery, ale po nich jego gniew jeszcze bardziej wzrósł. Przywołał do siebie syna i rzekł mu: Słuchaj, Hajmon, wiem, że kręcisz z Antygoną, co jest złe samo w sobie, ale niestety twoja wybranka serca popełniła przestępstwo i będę musiał skazać ją na jakąś niemiłą karę, na przykład karę śmierci. Wolę, żebyś się dowiedział ode mnie, bo w wiadomościach podamy, że potrącił ją rydwan. Idź teraz i pożegnaj się z nią w więzieniu, bo postanowiłem, że więcej jej nie zobaczysz. Hajmon bardzo posmutniał, ale wiedział, że z tatą się nie dyskutuje, więc odszedł popłakać sobie w kąciku z żalu. Eurydyka, żona Kreona, postanowiła przywołać męża do porządku. Jakim prawem decydujesz o życiu naszego syna? Kocha on Antygonę i chce z nią spędzić życie całe. Jeszcze niedawno obiecywałeś mu pięćset monet, gdy tylko Antygona urodzi ci wnuka. Kreon zagniewał się. Siadaj, babo, i nie odzywaj się niepytana. Nie będziesz mi mówić, jak mam żyć. Eurydyka odeszła, żeby pośpiewać sobie w kąciku z żalu i popłakać.
Źle robisz, Kreonie, przestrzegła go Kasandra. To się bardzo źle skończy. Twój syn, nie kończ tego zdania, zawołał Kreon. Co to, wróżbita Maciej jesteś, że mnie pouczasz i grozisz? Zapytał jeszcze Kreon, gdyż był to dzień, w którym starał się on być dowcipny. Sam wiem, co mam robić, dodał jeszcze, zupełnie nie wiedząc, co ma robić. Po chwili jednak przemyślał wszystko i postanowił cofnąć swoje decyzje. Kazał uwolnić Antygonę, otworzyć cmentarze, ale za to zamknąć restauracje, kina i teatry. Posłał strażnika do więzienia, ale ten po chwili stamtąd wrócił. Królu Kreonie, Antygona popełniła w więziennej celi samobójstwo. Twój syn na wieść o tym też popełnił samobójstwo. Twoja żona na wieść o tym, że twój syn na wieść o tym popełnił samobójstwo, również popełniła samobójstwo. To niemożliwe, wyszeptał Kreon i na wieść o tym nie popełnił samobójstwa. Postanowił się jednak oślepić, ale w porę przypomniał sobie, że poprzedni król Teb, Edyp, też się oślepił, a głupio się tak powtarzać. Więc się jednak nie oślepił. Co zresztą przepowiedziałaby Kasandra, gdyby jej pozwolił poprzednio dokończyć zdanie. To prawdziwa tragedia, powiedziała na koniec Kasandra do Ismeny. Grecka tragedia. Razem poszły na cmentarz pochować wszystkich, a potem pojechały w góry na stok narciarski, korzystając z tego, że nikt go jeszcze nie zamknął.